Dzień dobry, witam na moim kanale. Dzisiaj troszeczkę opowiem o swoim akwarium. Akwarium około dwieście dwadzieścia litrów brutto. Yy, moja przygoda z rośliniakiem dopiero się zaczyna. Uczę się. Nie zawsze mi wychodzi yy, opieka i prawidłowy wzrost roślin. Walka z glonami to jest u mnie standard. Miałem w akwarium już chyba wszystkie rodzaje glonów. Teraz troszeczkę akwarium odżywa po ogromnej pladze nitek. I zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Oświetlenie akwarium to jest około sto pięćdziesiąt watów w L E D-ach oczywiście. L E D-y o barwie osiem tysięcy, o temperaturze barwowej, przepraszam, osiem tysięcy pięćset kelwinów, sześć tysięcy pięćset kelwinów, jak również L E D-y barwy niebieskiej i czerwonej, typowej dla roślin. W moim akwarium panuje taki trochę miszmasz i nieład, ponieważ rośliniakiem zająłem się nie tworząc akwarium od początku. Było inny wystrój, typowo pod paletki, no i później zacząłem dosadzać rośliny. No i troszeczkę to tak wygląda, kompozycja dosyć może dziwnie i niektórzy mnie tutaj, ci, którzy się profesjonalnie zajmują roślinnymi akwariami, myślę, że mogą mnie tu skrytykować, ale mają pełne prawo do tego. Zdaję sobie z tego sprawę. W moim akwarium są rośliny takie jak Ludwigia repens rubin, Nasea crassicaulis Bordeaux, przepraszam za łacińskie wymowy, nie znam łacińskiego i mogę się tu mylić. Pogostemon erectus, Limnophila aromatica, Rotala colorata, lotos zielony japoński, Alternatea Neki mini na pierwszym planie, bardzo tutaj zniszczona przez glony, Staurogyne repens i Hygro-, Hygrophila simensis, lotos tygrysi oraz u góry pistia.
Akwarium w tej chwili przed przycinką i niedługo planuję troszeczkę tutaj zrobić porządku i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. A zapomniałem wspomnieć jeszcze o jednej roślinie, a mianowicie Tonina Belem. I kupiłem takie malutkie sadzonki tej rośliny. Ta, którą teraz widać, to w moim akwarium jest około dwóch i pół tygodnia od wsadzenia. Widzę, że zaczyna z boku puszczać młode, młode szczepki. Zobaczymy, może mi się uda ją jakoś dobrze tutaj uprawiać. No i jeszcze o jednej roślinie zapomniałem. Większa jej ilość jest w lewym, po lewej stronie akwarium. To jest Pogostemon stellatus. No i jeszcze Staurogyne repens. Też troszeczkę glony go opanowały i powolutku z nimi walczę. Troszeczkę zaczynają być w odwrocie i tak jak wspomniałem, zobaczymy, jak to, jak to będzie dalej wszystko się toczyć. Parametry wody w moim akwarium to tak jak w pierwszym filmie o moim akwarium opisałem pod, pod filmikiem, to P H około sześciu, waha się sześć, sześć, cztery w zależności od, od, od dnia. Azotany na poziomie dwudziestu. No niżej trudno mi będzie zejść, ponieważ paletki karmię sercem wołowym. To niektórzy mogą mi zarzucić, ale nie jest to naturalny pokarm dla tych ryb, ale od wielu lat ryby te tak karmię. No i z reguły są w dobrej kondycji.
Fosfor na poziomie półtora do dwóch, żelazo zero przecinek pięć, temperatura około dwudziestu ośmiu stopni, a to ze względu na paletki. Problemem dobrania roślinności do paletek jest właśnie temperatura. Też nie na wszystkie sobie mogę pozwolić, jak również twardość i pH wody. U mnie twardość węglanowa jest w granicach zera do jednego. No i może dlatego z tego, co czytałem, Tonina Belen no w miarę, w miarę sobie tutaj radzi. Co jeszcze? Tak jak powiedziałem wcześniej, moimi głównymi zainteresowaniami wcześniej były ryby, były paletki, dyskowce. Nawet przez jakiś czas należałem do Polskiego Klubu Miłośników Dyskowców, byłem członkiem. No niestety z przyczyn y, takich jak brak czasu, no nie jestem już członkiem, no bo być tylko, żeby opłacać składki, a nie móc się udzielać, no to chyba nie ma sensu. Ale z niektórymi członkami utrzymuję kontakty do tej pory i jak jest taka potrzeba, wymieniamy się. Ja dzwonię z reguły z pytaniami, jak sobie z tymi rybami radzić. O rybach, o samych rybach postaram się nakręcić inny filmik, poopowiadać o nich. I jak już wspominałem we wcześniejszym filmie w opisie, większość moich ryb to tak zwane kundelki. Jedna tu na pierwszym planie, którą widać, taka ładna czerwona odmiana, nazwa handlowa Renant. No jest to tak zwany, tak, ryba z tak zwanym rodowodem. No jest to jego malucha, który tutaj płynie. Może coś wyrośnie ładnego. Reszta to takie kundelki. Poza, że tak powiem, nie zostałyby sklasyfikowane na żadnej wystawie z różnych względów, ale to z czasem być może w innym filmiku postaram się opowiedzieć o zasadach klasyfikacji ryb i sędziowaniu. Co prawda ja nie jestem sędzią w, na konkursach, ale te podstawowe zasady, w podstawowych zasadach oceniania tych ryb się orientuję. Na dzisiaj to wszystko. A jeszcze jedno. Chciałbym podziękować na koniec Epoce Akwariowej za to, że na moją prośbę ze mną się prywatnie skontaktował. Wymieniliśmy tutaj, udzielił mi kilku porad odnośnie walki z glonami, za co serdecznie mu dziękuję. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny film.